Dlaczego makijaż permanentny zmienia kolor? Prawidłowo wykonany makijaż permanentny nie powinien zmieniać koloru ani się odbarwiać. On powinien pomału i delikatnie zanikać w skórze. Jeżeli chodzi o makijaż permanentny brwi, taką sytuację możecie zaobserwować po roku, 2 do 3 lat. Przy ustach to jest około 2 lat, kreski zazwyczaj fajnie jest gdzieś tam korygować po 2 latach. Niestety zmiana koloru w makijażu permanentnym może być spowodowana niewłaściwą pigmentacją. Co to znaczy? Nasz makijaż może być za głęboko podany, może się odbarwić w przypadku brwi na przykład na niebieskie odcienie albo mocno chłodno-stalowe. Przy makijażu permanentnym ust może to być spowodowane też za głęboką pigmentacją, gdzie te usta będą sine, podchodzący kolor pod fioletowy albo po prostu wyglądały, jakby były zmarznięte. Przy makijażu permanentnym oka, jeżeli jest też za głęboko podany, niestety te kreski zaczynają mieć stalowy, niebieski odcień. Makijaż permanentny, na przykład okolicy oka, może zmieniać kolor. Chodzi tutaj głównie o brwi, ponieważ jest przenoszony. Co to znaczy? To znaczy, że na czas nie wykonujemy korekty. Drogie panie, jeżeli macie już zmieniony kolor makijażu permanentnego brwi, należy go odświeżać co jakiś czas. Będzie to rok, 2, 3 lata, żeby nie doprowadzić do odbarwień i skurczenia barwnika w skórze, żeby te brwi nie miały koloru czerwonego, żeby te brwi nie miały koloru za mocno chłodnego. Z tym można popracować. Nie trzeba chodzić z zmienionym kolorem. Pamiętajcie o tym.